Już? Okej. I to włączamy i to. Dobra. Witam na dzisiejszym live'ie. Witam na dzisiejszym nowym live. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, jak to już mówiłam. Witajcie widzowie na dzisiejszym live'ie. Dzisiaj będziemy e, grać. Dzisiaj będziemy grać w... E, na razie zagramy w to, bo na razie nikogo nie ma. Nie wiem, czy wcześniej po prostu nagrywam, ale pewnie wcześniej, bo jednak jest... Zawsze nagrywałam, no późno nagrywałam o osiemnastej, o szesnastej, a dzisiaj jest po prostu taka chwila, że nagrywam wcześniej. Po prostu mam taką ochotę, żeby nagrać dzisiaj wcześniej streama, bo chciałam by coś porobić. Na razie tylko ja oglądam, bo muszę własnego streama oglądać, nie pytajcie się dlaczego. Okej, <laughs> bo to jest trochę skomplikowane. Okej. Na razie, jak nikogo nie było, to również tak nie ma. Mam nadzieję, że, no nie wiem, ktoś to łączy, bo jednak no tak trudno, tak nawet smutno jest nagrywać samemu. Się, że nikt was nie ogląda. A muszę jeszcze czas e, włączyć, więc zaraz właśnie czas włączę. Tylko to przejdę i dzisiejszy live będzie trwał trzydzieści, trzydzieści minut. Dobra. Dobra. E, widzowie, dzisiaj, jak mówiłam, live będzie trwał trzydzieści, trzydzieści minut, tak. Tylko nie wiem dlaczego, albo mi się coś lakuje. Tak. Nadal jestem sama. O, już nie ma nocy w ogóle. Trochę <laughs> zaspałam. Można powiedzieć tą nockę. Ale no, nie szkodzi. Oceniam, nie, że dzisiaj no, jest mało osób, bo na razie dosłownie nie ma nikogo. A minęły już takie pięć minut. Nie wiem, czy dzisiaj jednak nie spróbuję później tylko live'a. Tylko live'a wyłączę. Lecz zaraz będziemy dodawać osoby.
Są! Jest druga osoba na live'ie. Witam kolejną osobę. Niech napisze komentarz e, albo niech ta niki razem pogramy, bo no, na razie jest słabo. No, no mówiąc, jest słabiuteńko. Na razie e, jest tylko... O, jest właśnie tylko dwie osoby, a to bardzo mało. A żadna z tych osób nie pisze komentarzy. Nie wiem, czy zaczęłam dzisiaj wcześniej, ale jak zaczęłam wcześniej... O, kolejna osoba. Witam kolejną osobę. E, hej. Zaraz przeczytam, tylko właśnie tutaj trochę umieram, bo ona się zbliża. Okej. Dobra. Hej Milosz. Hej Miłosz, chyba czytam, w sumie nie wiem. Jak źle przeczytałam, to bardzo przepraszam, po prostu kilku z was nie znam. Kilku. W ogóle bardzo dziękuję za jedną łapkę. I bardzo by chciałam podziękować, bo wczoraj wbiliśmy ponad chyba trzydzieści subów, trzydzieści, dwadzieścia, ale nie wiem, ale mam już trzysta osiemnaście subów. Za to bardzo by chciałam podziękować. Witam kolejną osobę. Piszcie komentarze, zadawajcie pytania, piszcie na przykład, kurczę, jak się nazywacie, czy chcecie w coś innego pograć, bo ja zawsze gram w taką grę, która po prostu jest taka słaba na początek. Nie pytajcie się dlaczego, ale po prostu tak gram, bo... O, witam osiem osób. Siema, jestem Natia. Siema, Natia. Cześć wszystkim w ogóle. Tak szybko się wybiło. Dziękuję w ogóle za trzy łapki. E, I myślę, że chyba wczoraj dużo osób dodałam, więc nie wiem, czy zaraz nie będę te osoby kurczę dodawała, więc wychodzimy z tej gry, bo chyba ta gra nie robi zbyt wielkiego kontentu. I teraz muszę pododawać osoby, które wczoraj się do mnie właśnie, no, wolno powiedzieć, dołączyły. Znaczy się wysłały zaproszenie do znajomych, więc lecimy z zaproszonkami. Dobra. E, dziękuję za cztery łapki. Witam Ikor. Witam Ikora. Gramy teraz chyba dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, bo tu też grają moi znajomi. E, znaczy się widzowie, nie widzowie, w sumie nawet nie wiem. <laughs> Ale jak będę grała sama, to nawet mi to nie obchodzi. Witam kolejną osobę. Cześć, jestem Ikor. Cześć, Ikor. Trochę się... no już wiem. E, nie wiem, czy na razie... Nie wiem, czy nie skończyć tego live'a i nie zrobić później, bo na razie jest bardzo mało osób, jest osiem osób, choć nawet już ten live trwa cztery minuty, pięć.
E, I o, no właśnie, jest sześć, e, jest pięć łapek i jest teraz sześć osób, więc nagrywam albo nudno, albo zaraz będę po prostu dodawała wszystkie osoby. Po prostu już nie mam siły. E, jest pięć łapek, na razie no nie rekord, ale no wolno powiedzieć, że no nie jest źle, tak? Wczoraj było więcej oczywiście. Wczoraj było ponad czterdzieści cztery łapek. W e, pięć minut było ponad, nie wiem, dziesięć osób, może więcej. Ale no nie ma, no nie ma tego złego, tak. E, nie wiem, czy zaraz, e, czekajcie, zaraz przeczytam komentarz. E, wynik, fa, mm, wynik. Fajna dziewczyna dwa tysiące dwudziesty piąty i tutaj moje kolegę, on się nazywa Wojanowice. Dobra. Chyba tak to dodam albo twojego kolegę. E, I chyba dodam, bo w sumie jest mało osób na streamie, więc co mi doda? O Jezu Chryste, znowu te osoby. Znowu w ogóle każdego dnia, kiedy wchodzę na Roblox, bo nagrywam no co kilka dni właśnie e, live'y. I każdego dnia, kiedy <laughs> wchodzę na Roblox, to widzę po prostu nowe, nowe, po prostu nowych, co mnie subskrybują, moich nowych widzów i innych, jak mój kanał się w ogóle rozrywa. O, jest, jest jedna osoba w końcu. Nie muszę zapraszać, zapraszać milion osób. W ogóle, e, co gra? Okej. Czyli chyba jak na razie mi się wydaje, że zagramy w coś takiego, chyba nie dziewięć nocy. Oj, właśnie już do trzech osób spadło, więc w sumie nie wiem, co tutaj największy content. O, w Rainbow Friends, kolorowi przyjaciele. Miałam zagrać koloro, oj, kolorowi. Mm, dobra, chyba. O nie. Kolorowi przyjaciele. Dobra. Zagramy w to. A to też mnie. Mm, dobra. Czekaj, no to totem cię. Bo w sumie jest mało osób. To tam ciebie tylko. Jest dziewięć osób, mamy to. Ale czy rekord? No tak średnio. Ale dobra, chociaż dziewięć osób, tak. W ogóle nie wiem dlaczego. O, hejo. Znowu wchodzę i nowa osoba. E, w ogóle nie wiem dlaczego, ale patrzę na film i oglądało to ponad... Wczoraj oglądało to ponad sześćset osób, a na drugim streamie czterysta. A było bardzo mało łapek. Więc mm, nie kumam, dlaczego tak mało łapek. A nie, kurczę, pomyliłam się. Nie, chyba? Moja na atak. <laughs> No. Czy... O kurczę, no i nie. Fa. I. Na. Nie, źle. Trzy. Na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. A w ogóle napiszcie, w którym wy roku zaczęliście grać Roblox. Hejo Igor. Na razie dodałam. Szkoda, że nie mogę ci wysłać kasy. Ja nie potrzebuję kasy. Dobra, nie wiem w sumie co zagrać, bo każda gra albo się mało wypija, albo nie wiem, cokolwiek. Oj. Dobra, tu lecimy. dziewięć dziewięć nocy. Dziękuję za dziewięć łapek, dziękuję, że osiem osób mnie ogląda. Eee, nie, bo chyba zagram nową rundę. O, jest przyjaciel, Filip. Chodź, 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 chodź. Dobrze. Albo, o. Dobra. On idzie losować. Hejo, ile masz lat? Nie mogę powiedzieć. A mogę zagrać z tobą w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy? Oczywiście możesz zagrać, bo ja ciebie dodałam, tylko musisz e, przyjąć zaproszenie, więc chwilę poczekam. Zatrzymam czas w ogóle na chwilę. Chwilę czekam tak to na ciebie. Przyjmij zaproszenie. Eee, dobra. Dobra, nie wiem. Eee, zaczekaj, to łączę. Okej, no to to łączaj. A ja tu może też coś wylosuję im w sumie. Jak e, mam czekać, użyj funkcji budowania umiejętności, aby zwiększyć poziom narzędzia do dwóch. Mniej więcej niż sto odpadów na swoim warstwo stolików. Co? Otrzymaj skrzynię rubinową. Dobra. Tata mi please, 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 please. Czekaj, no to cię to tam, ale nie wiem, czy ja ciebie dodałam. Nick. Dobra, czekajcie. No to, o, jest tu jeden. Czekajcie. Ja zaraz do was się dołączę, poczekajcie na mnie. Tylko ja dodam jeszcze jakąś jedną osóbkę. Kurczę, i tyle osób się dołączyło. Dodam jedną osobę. Nina, dobra, lecimy. Ale chyba nie wiem, czy zaraz nie będę grała. Dobra. Nick.